Już w najbliższą sobotę dwudziestego trzeciego lipca wielkie tenisowe emocje w Tauron Arena Kraków. Agnieszka Radwańska zmierzy się z Igą Świątek, a to wszystko w jak najbardziej szczytnym celu, czyli aby pomóc Ukrainie. A jaki wynik obstawiają najmłodsi tenisiści i czego życzą naszym gwiazdom? O tym sami zaraz się przekonacie.
Myślę, że Iga Świątek wygra.
Iga. Myślę, że Iga.
sześć trzy dla Igi.
Czego byś im życzył?
Yy, powodzenia. Yy, żeby dały z siebie wszystko. Yy, najlepszej zabawy.
Super wyników.
Myślę, że będzie zacięta rywalizacja, natomiast nasza rakieta <laughs> numer jeden myślę, że pokaże swoją wyższość. Natomiast nie liczy się tutaj wynik sportowy, liczy się to, że Tauron Arena Kraków zapełni się i Kraków pokaże, że jest wśród nas wiele osób, która chce pomóc i która utożsamia się z społecznością ukraińską, która potrzebuje tej pomocy. Ostatnie bilety są jeszcze dostępne w sprzedaży, więc wszystkich, którzy jeszcze się nie zdecydowali, a wahają się, zachęcamy do tego, żeby się nie wahali, przyszli i uczestniczyli razem z nami w tym wydarzeniu.
Dobra, zacznij, bo ja muszę jeszcze dojść do siebie po treningu.
Dokładnie, jesteśmy w Warszawie, przygotowujemy się do naszego meczu pokazowego i mam nadzieję, że zobaczymy się już w Krakowie. Myślę, że będzie przednia zabawa.
Godzina dwunasta, Tauron Arena w Krakowie, także widzimy się.
Bilety dostępne na ticketmaster kropka p l.
Smok wawelski jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli naszego miasta. A teraz nie dość, że możecie go oglądać, to możecie go obudzić, nauczyć latać oraz nakarmić. A jak to jest możliwe? Wszystko dzięki nowej aplikacji. Pamiętajcie, Kraków w tym roku niejednokrotnie Was jeszcze zasmoczy.
Wszyscy turyści pytają nas, gdzie jest smok. Mamy na Wawelu smoczą jamę, ale nie ma smoka, więc wychodząc naprzeciwko tym oczekiwaniom poszukiwania smoka, stworzyliśmy aplikację do pobrania na telefony komórkowe i śledzenia poszukiwania w Krakowie smoka, jego terytorium. Trzeba najpierw smoka obudzić, trzeba go oswoić, można go nauczyć latać, karmi się tego smoka i co najważniejsze, można sobie zrobić ze smokiem zdjęcie. Natomiast aplikacja jest pomyślana w ten sposób, żeby to był spacer po Krakowie w tych miejscach, które są związane ze smokiem.
W pięknych nowohuckich parkach podczas spacerów będzie można oddać się muzycznemu ukojeniu. W wybrane soboty lipca, sierpnia i września K B F zaprasza do wzięcia udziału w muzycznej podróży. Pierwszy przystanek już dwudziestego trzeciego lipca o godzinie piętnastej w wyjątkowym miejscu potocznie zwanym krakowskimi Malediwami, czyli przy stawach w Parku Lotników Polskich. Czas umili najpierw orkiestra Solvay, a o godzinie siedemnastej wystąpi zespół Box Anima, charyzmatyczne, niezależne trio muzyczne z Krakowa o wyjątkowym brzmieniu.
łączące rock progresywny z elementami folku. Kolejnymi sobotnimi przystankami będą fontanny w Parku Lotników Polskich oraz Park Skalskiego. Wstęp na koncerty jest darmowy. Projekt realizowany w ramach budżetu obywatelskiego dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Podpisaliśmy umowę, będziemy współpracować z Centrum Edukacji Lotniczej, co ma wspólnego latanie i czytelnictwo, jedno i drugie rozbudza marzenia, pcha w świat, interesuje światem. Tu za nami stoją pingwiny, dwanaście pingwinów. One trafią do dwunastu filii spośród wszystkich naszych sześćdziesięciu filii Biblioteki Kraków. Przy tych standach informujących o działaniach Centrum Edukacji Lotniczej i ofercie turystycznej będą odbywały się po wakacjach warsztaty.
Chcemy, żeby książki były inspiracją dla młodzieży, żeby nie tylko znali historię lotnictwa, bohaterów, sylwetki, ale też dowiedzieli się, co można faktycznie zrobić ciekawego w lotnictwie, w turystyce, w podróżach, czym się inspirować i jak rozwinąć swoje zainteresowania. Temu poświęcona jest współpraca, bo my sami jesteśmy redaktorami wydawnictwa, które nazywa się Airside. Zespół redakcyjny to Centrum Edukacji Lotniczej. Piszemy sami artykuły, ale też zdobywamy wiedzę z zakresu prezentowanego właśnie w danym Airside'zie.
Jesteśmy przy Kościele Mariackim. Tutaj są swego rodzaju takie <laughs> urządzenia, nazwijmy to. Nazywają się kunami. Oczywiście nie są to zwierzątka, ale takie metalowe obręcze. Do czego służyły, po co były? Chodźmy, zobaczymy. Taką obręcz zakładano delikwentowi na szyję bądź też na rękę. One były na różnych wysokościach, więc ten, który był skazany, albo stał, albo siedział, albo też leżał po, po prostu, no musiał odpokutować pewnego rodzaju karę i przewinienie. Później jeszcze dokładano takiemu człowiekowi kartkę, żeby wszyscy wiedzieli, za co został skazany, i tego typu kuny, obręcze przetrwały no, w Krakowie przez dłuższy czas.
Ahoj przygodo, tym razem na rowerze. Chcieliście kiedyś poznać trasy rowerowe w Ojcowie? Jeżeli tak, to teraz macie idealny sposób, aby właśnie tam dotrzeć. Musicie tylko przyjść tutaj, na osiedle Podwawelskie, skąd odjeżdża linia rekreacyjna Zero, która poza tym, że ma bardzo wygodne siedzenia dla Was, ma specjalną przyczepkę dla Waszych rowerów. A jak wrażenia?
Bardzo fajny pomysł, naprawdę. Już wcześniej planowaliśmy pojechać do, do Ojcowa, no ale nie mieliśmy jak się dostać rowerami, no bo rowery nam się nie mieszczą w samochodzie i także myślę, że to naprawdę super pomysł.
Uważam, że super sprawa, tylko mamy tutaj problemy jakieś logistyczne, ale mam nadzieję, że uda się rozwiązać.